Damn. Uh. Yeah. Uh.
Spotykamy się tu z ważnego powodu, no bo koncert oczywiście to takie fajne z przytupem energetyczne podsumowanie tej konferencji i tego tematu, o którym rozmawialiśmy, czyli przemoc wśród młodzieży. U raperów, u hip-hopowców to jest ważna część życia, ważny temat?
Mówimy tutaj o tej sieciowej przemocy, tak, o hejcie. Wiesz co?
Tak, głównie tak.
Myślę, że jest to temat, który przewija się od lat i jest to coś, z czym trzeba walczyć, ale też ta walka nie jest łatwa, bo jakby mm, mierzymy się z czymś, czego do końca zatrzymać się nigdy nie będzie dało. Y, Więc są na to jakieś sposoby, ale, ale, ale na pewno to nie jest już temat aż tak wiodący, bo myślę, że im mniej się o tym mimo wszystko tak mówi, tym trochę bardziej to jednak cichnie. O, może tak.
Czyli żeby nie podlewać, nie karmić trolla, nie, nie grzać.
Myślę, tak, myślę, że, że karmienie trolli jest tym, na co oni podświadomie liczą i, i jakby rozgrzewanie ich do debaty absolutnie bezsensownej jest wodą na młyn, wodą na młyn dla nich, więc y, ja wyznaję zasadę, że jeżeli pojawia się jakiś komentarz, który nie jest krytyką, tylko jest takim bezczelnym hejtem, jakby staram się w ogóle jakby go nie zauważać i nie dać komuś znać, że go zauważyłem, y, bo to będzie dla niego największa kara, absolutnie, bo on liczy na atencję.
Da się nie zauważyć? Trzeba się tego nauczyć?
Być może mi jest łatwo mówić, bo wiesz, ja jestem na scenie ponad dziesięć lat i zmierzyłem się z różnymi sytuacjami i też z dużym hejtem w pewnym okresie czasu. Yy, więc ten pancerz, on się sam zbudował, ale na pewno trudno jest go nie zauważyć, ale tak trzeba robić.
Ty jesteś gościem wielu talentów, bo i piłka nożna, i, i, i muzyka, i tworzysz, jesteś producentem muzycznym. To są takie różne sposoby twoje na to, żeby też odreagowywać swoje stresy. Przeskakujesz sobie między tymi światami. Jak jedno cię zaczyna, nie wiem, męczyć, nużyć, to, to wtedy gdzieś masz swoją odskocznię i masz równoległy świat, gdzie, gdzie działasz, oddychasz.
Ja w ogóle uważam, że pasja w życiu, jakakolwiek, nie, nie ma to znaczenia, co to będzie, czy to będzie y, muzyka, pływanie, granie w piłkę, rysowanie, gotowanie, to nie ma znaczenia. Pasje pozwalają zapomnieć o jakby świecie otaczającym nas, pozwalają gdzieś tam y, odciąć się od tego wszystkiego, co nas otacza i zająć się na tym, co naprawdę kochamy i co lubimy robić. Ja się ostatnio w ogóle złapałem, powiem wam, bo my sporo koncertujemy, sporo gramy, nie chcę tego nazwać, że to jest jakaś rutyna, ale jest jakaś codzienność, że co weekend jeździmy, gramy. Cały czas bardzo to lubię, ale po tylu latach stało się to dość taką stałą, stałym elementem życia. I na przykład ostatnio z moim przyjacielem, który przed chwilą tu stał za D J-ką, byliśmy w escape roomie na przykład.
I przez godzinę, ja byłem pierwszy raz w ogóle w życiu i totalnie jakby zapomniałem o Bożym świecie, skupiałem się tylko na tym zadaniu i tak strasznie odpocząłem na głowę, że to, to jest po prostu fajne, żeby znaleźć sobie coś, co pozwala ci na chwilę zapomnieć o wszystkim, co cię otacza, bo to daje taki mentalny oddech po prostu głęboki.
Czyli prędzej czy później, obojętnie co robimy, jakaś rutyna się wedrze i, i to jest moment, w którym trzeba to uchwycić i znaleźć sobie jakąś inną drogę na chwilę.
Myślę, że tak. Myślę, że tkwienie w rutynie, ono jest wygodne, ono często jest potrzebne, bo rutyna powoduje, że wykonujemy dane rzeczy na tym samym poziomie i się skupiamy na nich. No ale chyba, żeby być szczęśliwymi ludźmi, potrzebujemy jakiejś, da, dostarczyć sobie jakichś nowych emocji, które, które powodują, że nam się coś bardziej chce niż zazwyczaj.
A jak przyjeżdżasz do Przywidza, w którym nigdy nie byłeś, wychodzisz na scenę, orientujesz się, że powiedziałeś dobry wieczór, mimo że jest dopiero trzynasta, to jest to, to jest to, to jest opuszczenie strefy komfortu i czujesz, że trzeba z tymi ludźmi złapać inny kontakt?
No właśnie, to jest ta rutyna, to jest ta rutyna.
Czy, czy próbujesz sobie wyobrazić, że jest dwudziesta pierwsza i to jest ten twój najlepszy czas?
Nie, nie staram się zakłamywać rzeczywistości, oszukiwać samego siebie, że robimy to tak jak zazwyczaj. Jest to inne miejsce niż zazwyczaj gramy, inna godzina, trochę inna pewnie też publika mimo wszystko. Yy, więc może to nie jest tak, że ja jestem poza swoją strefą komfortu, tylko po prostu jest to trochę inne doznanie i w sumie ciekawe, bo tutaj musiałem się trochę bardziej postarać, żeby zmotywować tutaj młodzież do wspólnej zabawy. Ja też się nie dziwię, jakby pora, godzina, wszystko tutaj. Was nie trzeba było, to prawda. Wy się bawiłyście nieźle od początku, ale, ale fajnie, fajnie. Jakby ja lubię generalnie wyzwania, uważam, że wyzwania są w życiu bardzo potrzebne i te małe, i te większe. Wyznaczanie ich sobie i dążenie powolutku yy, kroczkami jest fajne. Ja w ogóle nie jestem fanem robienia wielkich, długich susów i długich skoków do czegokolwiek. Uważam, że taka droga szczebelek po szczebelku jest dużo bardziej satysfakcjonująca, bezpieczna i... Yy, kiedy dojdziesz już do celu, wiesz, ile musiałeś przejść drogi, żeby tam rzeczywiście być, a kiedy zdarzają się takie gwałtowne skoki, trochę nie zdajesz sobie sprawy yy, z tego, że przeskoczyłeś pewne etapy, których się nie da przepracować bez tego.
A jeszcze będzie pięknie, to jest y, takie uniwersalne motto i to może każdemu z nas y, służyć w jakimkolwiek trudnym momencie życia. Tak mieć z tyłu głowy, jeszcze będzie pięknie, to jest jakiś pomysł?
Mi się wydaje, że posiadanie jakiejś tam nadziei w sobie i, i trzymanie jej mimo różnych sytuacji w życiu, bo życie, życie jest bardzo zawiłe. Ja wiesz, ja, ty jesteś ode mnie ciut starszy, ja też już mam trzydzieści lat, parę rzeczy w życiu przeżyłem i, i życie nigdy nie składa się, nigdy nie jest konstans, nigdy nie jest y, Jakby to, to są sinusoidy, to są skoki. Są momenty super fajne, ekstra, ale trzeba powiedzieć, że po każdej górze przychodzi dolina i e, nigdy nie będzie idealnie, ale zawsze trzeba wierzyć w to, to jest moje zdanie, że z każdej sytuacji jest jakieś wyjście i że mimo jakichś tam czarnych chmur, na przykład dzisiaj jest szaro, ale wierzę w to, że na przykład za, na wiosnę już tak nie będzie.
Słuchaj, pewnie tysiąc pięćset razy zadano ci pytanie, skąd czerpiesz inspiracje do tekstów, skąd pomysły na to, na te historie, o których opowiadasz. Pewnie odpowiedź zwykle brzmi bardziej czy mniej, ale z życia. Więc nie o to chcę zapytać. Chcę zapytać o to, ile jakby w twojej twórczości jest wiary, że jeszcze będzie pięknie, a ile to jest takie twarde mierzenie się z rzeczywistością, z tym, co jest tu i teraz.
Po, powiem ci w ten sposób. Ja y, napisałem tą piosenkę w, w okolicach połowy chyba marca bieżącego roku i to był moment, kiedy przyszedłem do studia, miałem robić zupełnie co innego, in, inną piosenkę, y, ale po prostu był pierwszy słoneczny dzień. E, tak naprawdę chwilę temu zaczęły się dziać rzeczy na Ukrainie. E, jesteśmy też chwilę po pandemii, czy właściwie no dalej ona gdzieś tam się na nas odbija. I tak jak wyszły te promienie słoneczne, to ja tak poczułem, że kurczę, tak samo mi, jak i ludziom chyba potrzebne są jakieś takie promienie słoneczne, nie wiem, płynące przez głośniki, żeby, żeby troszkę tej wiary, bo, bo są trudne czasy, wiesz, jakby ja sobie zdaję z tego sprawę, e, więc każdy taki promień słońca jest cenny, tak uważam.
I w momencie, kiedy nagrywasz taki numer, to już wiesz, że to będzie hit?
Nigdy chyba tak nie jest, wiesz, nie wiem, ja nigdy, nigdy nie, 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 serio, nigdy, nigdy się nie...
E, no dobra, nie kokietuj.
Inaczej, no jak robię jakąś piosenkę, to powiedzmy słucham jej i tak mówię, wow, no nie no fajna, podoba mi się, nie, ale to, że mi się podoba, to jeszcze jest zbyt mała grupa badawcza, żeby móc powiedzieć, czy to będzie hit. Często w mojej karierze zdarzyło się tak, że wypuszczaliśmy jakąś piosenkę i stawała się hitem, a ja nie myślałem, że ona będzie aż tak dużym i było odwrotnie, myślałem, że coś siądzie jakoś niesamowicie, a, a finalnie zrobiło jakiś tam przyzwoity wynik, ale nie, nie wedle oczekiwań, więc staram się już nie myśleć takimi kategoriami, po prostu staram się robić muzykę, to co czuję, to co lubię, a jeżeli przy tym uda się dotrzeć do szerszej liczby widzów, no to jakby fajnie.
I docierając do szerszej liczby widzów, czujesz trochę odpowiedzialność za tych młodych ludzi, do których trafiasz?
Na pewno, na pewno, na pewno. Ja jakby widzisz, dzisiaj są takie czasy, że, że dużo jest, nazwałbym to utworów głupkowatych i jakby przekazu takiego, który, on jest zabawny, on jest śmieszny, on jest memiczny, to wszystko jest git, ja, ja nie ukrywam, że nie i on wpada w ucho. Tylko że to nie jest moja droga, jakby uznałem, że, że mm, trochę w dyskursie będę stał do tego, trochę, trochę będę starał się y, czuć tą odpowiedzialność, bo jeżeli ktoś słucha mnie i wierzy w to, co ja mówię, i wierzy w to, że ja mówię prawdę i że ja w to wierzę, no to źle bym się z tym czuł, gdyby tak nie było. Po prostu okłamywałbym kogoś, a ja bardzo nie lubię kłamać generalnie i nie lubię kłamców.
Nie lubisz przeskakiwać, nie lubisz omijać, nie lubisz drogi na skróty, więc też wybrałeś taką ścieżkę, w której wiesz, że trzeba będzie wziąć na klatę, bo te dzieciaki gdzieś się tam słuchają.
Zgadza się, zgadza się. To jest jakaś odpowiedzialność i, i dla, dlatego, wiesz, ja staram się zawsze żyć w zgodzie sam ze sobą. W sensie mówić to, co rzeczywiście myślę, to, co rzeczywiście czuję i to, co uważam. E, ale to się nawet mogę cofnąć wcześniej, bo ja, jak sam wspomniałeś, e, moje takie nastoletnie życie grałem w piłkę w klubie. E, trenowałem gdzieś tam, otarłem się nawet o zawodowe granie. Finalnie moja kariera nie potoczyła się, piłka, kariera, przygoda z piłką nie potoczyła się tak, jakbym sobie tego życzył. Natomiast zawsze wychodziłem z założenia, że daję z siebie sto procent. Na treningu, na boisku, yy, wiesz, jeżeli byłem sportowcem, to żadne używki nie wchodziły w grę, byłem twardo jakby yy, skupiony na celu. Nie udało mi się, ale mogę spojrzeć sobie w lustro i powiedzieć, okej, nie mam sobie nic do zarzucenia. Ja dałem z siebie sto procent, widocznie nie było mi to pisane i trudno, ale sam nie mogę być, że nie mam czegoś takiego, że aj kurczę, a gdybym wtedy to, a mogłem tak, a mogłem... Nie, dałem z siebie sto procent, nie udało się, trudno. Ja zrobiłem wszystko, co na dany moment mogłem zrobić i to pozwala, to daje komfort psychiczny po prostu.
Kuba, na koniec, zamykając pewną klamrą temat przemocy wśród młodzieży, wśród tych świetnych ludzi, którzy tutaj są razem z nami, gdybyś na koniec był w stanie ze swojego doświadczenia, ze swojego długiego trzydziestoletniego życia, <laughs> trochę krótszego niż moje,
Tak, ale dłuższego niż i.
to prawda. Jedna fajna, cenna rada, nie co robić, czego unikać, w co się nie wpakować.
Bo może powiem w ten sposób, bo to, to wydaje mi się, że jest ważne. Ważne jest, żebyście sami, nawiązując do dzisiejszego dnia i do panelu, który tutaj był, żebyście sami znali swoją wartość i otaczali się ludźmi, którzy waszą wartość znają i ludźmi, którzy są z wami szczerzy. Wasi przyjaciele, przyjaciel to jest ktoś, kto nie będzie cię klepał po plecach i mówi, jakiś jesteś wspaniały, tylko kiedyś zrobisz coś źle, popełnisz jakiś błąd, to on ci to powie. Ja na przykład wiem o tym, że dlaczego ja nie przejmuję się różnymi rzeczami w sieci, bo ci ludzie mnie nie znają, oni mogą pisać różne głupoty i jakby nie przykładam do tego wagi, bo nie zna mnie ten człowiek, trudno, napisał coś, są wolne media, może to robić, ja nie mam na to wpływu, nie jestem w stanie nic zrobić. Natomiast ja wiem, że jeżeli mój przyjaciel na przykład, który tutaj ze mną grał, zrobiłbym coś źle i on by mi powiedział, stary, odwaliłeś, to było strasznie słabe, to tym bym się przejął, to wiedziałbym, że on mi to mówi, bo jest e, osobą, której zależy też na mnie, po prostu wiesz, że jakby zależy mu na, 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 na relacji. Jeżeli ktoś bliski mówi ci, że zrobiłeś coś złego, czy cię chwali, to fajnie. I takimi ludźmi się otaczajmy. Yy, znajcie swoją wartość, posiadajcie dobrych przyjaciół, niekoniecznie wielu, wystarczy kilku, ale, ale tych szczerych. To jest moja, moja rada. Nigdy nie starajcie się zadowolić wszystkich, bo to się po prostu nigdy nie uda.
Kuba Birecki, B R O. Wielkie brawa!
Damn. Uh. Yeah. Uh.